Wow, to takie super, piesek się przyczepia do kaloryfera.
Piesek! A ten piesek? A ten piesek nie ma. A ten ma.
Z kim jeszcze nie?
On ma ogon? Hej, hej. Ale on ma taki...
No.
Hej, co tam u ciebie? O, hej, u mnie dobrze, a u ciebie? A, u mnie też dobrze. Idziemy na lody? Jasne, chodźmy.
Dobra.
Piesek. Się przyczepia do kaloryfera.
Dobra, cicho.
Spiderman. Piesek się przyczepia do kaloryfera. Już trzech powiesiłam. Witamy w salonie. Już wam nie zawracamy głowy. A ja myślałam, że zawsze będę tą fajną ciocią. No widzisz, pchi! Musisz się uczyć ode mnie. Ja jestem tą fajną ciotką. Akurat. Za znienawidzenie dzie- dziecko, staranie się zabrać to, co najcenniejsze dla niej i dopiero potem być dobrze. Dobra. To fajna ciotka. Zamknięcie drzwi. Ach, wybacz. Sorry, Willan. Musi być głos Willan. Wybacz za moje ciocie. Starają się być dobre, ale czasami za chyba za bardzo się starają. Hehehe. Są naprawdę super. <laughs> um, mogłabyś... A, tak. Już ci odpowiadam. Tak więc, kiedyś byłam człowiekiem, lecz po mojej śmierci poniedziałek, wtorek, <laughs> środa, czwartek, piątek.
Dobra.